Kuba, Nazarycz, no. Ała.
Serdecznie, z tej strony oficer pierwszego stopnia, Heidi Bunny, numer 3 Kiki.
Nie odzywaj się, bo cię odjebę, nie odjeżdżasz!
Nie, nie ruszaj radia! Nie ruszaj radia! Nie ruszaj radia! Nie ruszaj!
Ręce, ręce!
Łapska, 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 bierz!
Osłaniam!
Dobra, dobra.
Osłaniam! Bierz go!
Zlot, zlot, zlot! Jazda, jazda, jazda! Spierdalamy!
Zamykaj pakę, zamykaj pakę!
Zamykaj Pakę!
Puf, puf.
Jazda, jazda, jazda!
Fumfeel, nie masz psychy dać na środek? Fumfeel! Środek! Na środek go!
Czy podobać? No to się podobasz mi. No nie powiem, że nie, bo jesteś atrakcyjną kobietą, aczkolwiek czy widzę jakąś przyszłość, to ani trochę nie, niestety.
Co ty? <laughs> Kinol!
Tej nie mam.
Moglibyśmy porozmawiać, panie oficerze?
Dobry.
Tak, właśnie, bo pan nie jest takim służbistą i chcielibyśmy z panem porozmawiać.
Co tam?
Dobrze.
Kto tam dzwoni,
Dowodziki od obu panów, Poproszę.
Proszę?
Już tak.
Tam, obywatelu.
A leci. Pani policjantko.
Proszę.
No sam nie wiem póki co.
Dobra, a mógłbym prosić, żeby pan zajmował się moją sprawą, bo zauważyłem, że na przykład pani Heidi to ma jakiegoś kija w dupie. Ogólnie i ma okres zarazem.
Ale cienkie te ściany, ojejku.
<laughs> Kurwa, kurwa.
Nie, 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 nie! Ojoj, chyba będzie calculated.
No nie,
O kurwa, pierwiastek sześcienny 27, kurwa, co tu się dzieje?
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i szarlatana diabła Belzebuba III wszystkim wam rozgrzeszam i życzę wam, byście w niejedną kuciapkę swego frędzla zamoczyli, niejedną Angelikę za psiorkę przychwycili. Taka wola jest Dymitra. <laughs> A kto jeszcze nie zamoczył, to już nie zamoczy niestety.
Amen.
Amen. Amen.
O.
Dzień dobry.
Jaki Tarzan przyczajony. Mógłby pan tam odpiąć koprówkę i tak dalej i... <laughs> Czemu pan podsłuchiwał, co my mówimy?
Nie, no gdzie podsłuchiwał? Patrzę, czy ten... Farba dobrze schnie ze ściany. No co?
Nic panie A i właśnie, proszę panią, pani uważa przez najbliższe dni. Weźmie sobie pani L4 i nie pracuje pani, bo pani miała krwotok wewnętrzny. Krzysiu, zamknij mordę na razie.
W takim razie.
No. Na razie, papa.
O kurde. No, pa.
A może byś się czymś odwdzięczyła, co? Czy nie?
Czym? Ej, no, zaskoczyłeś mnie, dobra?
Nie umiem! Nie umiem!
Wiesz co, Colin.
Bo ja bardzo lubię... <laughs> Nie, no dobra, muszę uciekać.
No mów.
Ale...
Minut do przodu i to już. Tak jakbyś jogę robiła normalnie. Dobra. Czekaj. Czekaj, o, wkładam go, Leti, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, Leti, kurde, wkładam go, o, czekaj. Gdzie to się tu z tyłu robi? Dobra, Leti, lecimy z tym, lecimy. Czekaj, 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 jeszcze raz, Leti, o. Dobra, lecimy. O, Leti. O, kurwa, Leti. Ja pierdolę, Leti, moja kochana.
Co się dzieje? O ty... Co się dzieje? O ty kur...
A ja się boję stąd wyjść.
No nie, nie można, wiesz? Nie, nie, tutaj nie wolno.
O! O!
O! Jezus. Właśnie dlatego nie wolno.
Panowie mieli się zajmować na przykład takim jajkiem. Ja go teraz nie mam, ale miałam wcześniej 3 jajka i się nimi zajmowałam. To jakby panowie mieli się zajmować takim jajkiem, to ile czasu poza służbą by panowie się zajmowali takim jajkiem?
Ja powiem pani, że my to zajmujemy się zawsze dwoma. I to czy służba, czy nie służba, zawsze się zajmujemy, tak?
Nie.
A czy tutaj zważywszy na takie urodę, taką tutaj, azjatycką, to akurat tacy panowie mają mniejszy obowiązek.
Ta, o, to... I to dużo mniejsze.
Dobra, bo się chyba nie zrozumieliśmy. O.
Jesteś ho ho, palisz kronik, palisz dope dope. Czuję się jak w talk show. Robię Call. Moja supra lubi blow off. Jako jedyny robię folk.